Nie widzę powodów. Kacper, nauczyciel historii, stopniowo traci wzrok. Ponieważ w życiu nie ma nic poza pracą, decyduje się to ukrywać i pracować jak gdyby nigdy nic. Zwłaszcza że licealiści go uwielbiają. O jego stanie nie wie nawet koleżanka z pracy, z którą zaczyna łączyć go coś więcej niż pokój nauczycielski. Jedynym powiernikiem sekretu mężczyzny jest jego najlepszy przyjaciel, Wiktor. Jedynym plusem filmu jest aktorstwo. Wcielający się w głównego bohatera Andrzej Chyra, grający jego kumpla Arkadiusz Jakubik, czy może przede wszystkim Dorota Kolak i Maria Chwalibóg. Reżyser Jacek Lusiński scenariusz oparł na prawdziwej historii, ale co z tego, skoro najwyraźniej nigdy nie był w szkole. Nawet jako uczeń. Licealiści z własnej inicjatywy co do jednego zostający na przerwie, by przekonywać Belfra, że byłby ich wymarzonym wychowawcą, nauczyciele zabijający się o przejęcie wychowawstwa klasy maturalnej? Z jakich opowieści fantasy Lusiński wyrwał te motywy? A jest ich znacznie więcej. Gorzej, że główny bohater, któremu mieliśmy współczuć, okazuje się niezłym potworem. Na samym początku filmu zabija matkę, a potem manipuluje wszystkimi naokoło, udając, że widzi. Wyobraźcie sobie, że próbuje układać sobie z kobietą życie, a próbuje wrobić ją w małżeństwo, nie wspominając przy tym, że za parę tygodni będzie ślepy. A gdy jego sprawiająca kłopoty wychowawcze pupilka, znajdując się w dołku, rzuca mu w twarz, że na pewno wcale go nie obchodzi i potem znika, to okazuje się, że naprawdę go nie obchodziła. Kacper nawet nie drgnie, by sprawdzić, co w ogóle się z nią stało. Taki potwór pasowałby do psychologicznego thrillera, no ale nie do dramatu oblanego gęstym komediowym sosem żenujących żarcików. Wtapiając się w ich tłum na pytanie, czy warto obejrzeć Carte Blanche, odpowiadam, nie widzę powodów. Trzy lata temu Artur Jakimowski nakręcił znakomite Imagine. Można zrobić wciągający, trzymający się kupy poetycki film o świecie niewidomych? No można, ale nie każdy to dostrzega.